Dzień dobry, witam serdecznie. Znajdujemy się w sadzie w rejonie Warki. Piękna, słoneczna pogoda. Dzisiaj termometry wskazują 19 stopni, a pamiętamy jeszcze kilka dni temu były przymrozki. Znajdujemy się na kwaterze Prince'a. Jak widać, sady wystartowały. Ta wysoka temperatura spowodowała bardzo mocne przyspieszenie wegetacji. Tutaj widzimy, drzewa rozpoczynają już fazę różowego pąka. I dzisiaj spotykamy się, aby porozmawiać o tym, na co zwrócić uwagę w ochronie właśnie w fazie różowego pąka. Faza różowego pąka to jest taki newralgiczny moment ochrony, to jest bardzo ważny moment ochrony. Przede wszystkim lustrujemy sady pod kątem obecności mączniaka, ponieważ to będzie pierwszy bardzo ważny moment, kiedy warto zastosować preparat mączniakobójczy. Natomiast my dzisiaj porozmawiamy o szkodnikach. Porozmawiamy o szkodnikach, ale nie będą to szkodniki, które łatwo zobaczyć gołym okiem. Dzisiaj porozmawiamy o przędziorkach i porozmawiamy o pordzewiaczu. Dlaczego? Dlatego, że od kilku sezonów obserwujemy bardzo duży problem z pordzewiaczem. Bardzo wielu sadowników zgłasza się z problemem pordzewiacza. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że w okresie różowego pąka od kilku lat praktycznie nie wykonuje się zabiegów na przędziorki, nie wykonuje się zabiegów akarycydami. A zwalczanie pordzewiacza rozpoczynamy mniej więcej właśnie w okolicy takiej okołokwitnieniowej. Dlaczego te zabiegi nie są wykonywane? No mamy zabiegi olejowe. Ten zabieg olejowy na przędziorka to jest zabieg mechaniczny i on oczywiście świetnie będzie nam redukował populację szkodnika, no ale nie oszukujmy się, w 100% go nie zwalczy. Natomiast ten moment różowego pąka, czy nawet taki pierwszy moment okołokwitnieniowy, to jest świetny moment, żeby wykorzystać akarycyd przy okazji właśnie takich zabiegów regeneracyjnych po tych spadkach temperatur. Do zwalczania pordzewiacza jest zarejestrowany Ortus. Ortus można zastosować w dawce 1,5 litra na hektar i produkt nie tylko zwalczy nam te pierwsze stadia rozwojowe pordzewiacza, którego nie widać gołym okiem, ale również wyczyści nam sad po przędziorku, z którym nie poradził sobie do końca zabieg olejowy. Pordzewiacze żerują bardzo blisko blaszki liściowej i dlatego nie jesteśmy w stanie go zobaczyć gołym okiem. Często ta lustracja musi się odbywać przy użyciu specjalistycznego sprzętu. No i to jest takie problematyczne, dlatego że jeżeli popatrzymy sobie na liście, no to tutaj nie widać jakiegoś specjalnie objawów żerowania. Te objawy pojawią się już po kwitnieniu, już będziemy widać ordzawienia zawiązków, ewentualnie w okresie opadania płatków kwiatowych charakterystyczne wyginanie się liści, pordzewienie na liściach. Więc pierwszy moment zwalczania pordzewiacza to jest faza okołokwitnieniowa, natomiast drugi moment to jest faza opadania płatków kwiatowych.
Tak jak powiedziałam na początku, jesteśmy po ochłodzeniu, po dużych przymrozkach i przy okazji zabiegów właśnie do zwalczania przędziorków czy pordzewiaczy warto dorzucić biostymulatora. Do Ortusa można spokojnie dołożyć aminokwasy, na przykład aminokwasy zawarte w preparacie Kaishi. Taka mieszanina, ona spowoduje, że po pierwsze Ortus będzie działać szybciej, szybciej będzie substancja pobierana przez szkodnika, a po drugie dostarczamy aminokwasów, które świetnie będą regenerowały rośliny po przymrozkach. Aminokwasy, które będą poprawiały transport składników pokarmowych, które będą pobudzały roślinę do wzrostu, które spowodują, że ona zdecydowanie szybciej będzie się regenerowała po tych dużych ochłodzeniach i dużo szybciej wyjdzie z tego stresu związanego z przymrozkami. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do przeprowadzenia lustracji w sadach, do sprawdzenia, czy mamy mączniaka, czy mamy mszycę, ale szczególną uwagę zwracamy na pordzewiacze i przędziorki. Przypominam o strategii firmy Sumi Agro, o strategii No OK. Nissorun, preparat, który był wykorzystywany wcześniej, Ortus, produkt, który świetnie będzie działał w okresie właśnie takiego kwitnienia, Kanemite, preparat, który będziemy polecać po kwitnieniu i w późniejszych fazach rozwojowych. Na dzisiaj tyle. Zapraszamy do śledzenia naszych materiałów, zapraszamy do oglądania nas na Facebooku, ale szczególnie zapraszam do oglądania komunikatów na Sad24, gdzie na bieżąco będziemy informowali o aktualnej sytuacji w sadach i aktualnych zaleceniach. Do zobaczenia.